No to czekaj, to jeszcze pusiaczka zatankujemy.
No, Zero musi przyczynić. Do tego i skrzało. I skrzało.
I skrzyło.
Skrzyło.
Czekaj, to jest tu? Tutaj.
No. Nic nie powiem.
<laughs>
Do śmietnika. Won. Won do śmietnika.
Oj, Romek, Romek.
To jeździ.
Coś ciebie wyrośnie.
No, spoko. Wezmę z X. Wezmę z X, to będziecie mogli zobaczyć, jak to mówimy.
Jak za daleko jest. Co ty mi tu gadasz?
A czekaj, czemu ja opon?
Czemu za daleko? Halo.
Co ja?
Aha, dobra.
Co ja, na gumówkach ja? Ty. No też nie ma problemu. Ty też nie ma. No.
Czekaj, gdzie ja tu miałem jechać? Tutaj.
Zobaczymy. A jakie ty masz siodło?
Skórzane.
No, dziękuję. Wiksa nie pokażę, bo mam tylko wysokie.
O, ale się zmuliło.
Tak, to przerobię na siodło. Po prostu.
O, coś mi się zmuliła gierka, czekajcie.
Górka, karta, siodło wysokie. Dziękuję. Mam qualcosa finita. No to pazienza. Azot, art, Kurki, to kurki, to może być.
No Royala wezmę. Tak mam oczywiście. Numer 50. Mamy tam
A ty tego swojego zabrałeś już stamtąd? Tego pojazda?
Tak.
Ci go naprawić od razu.
Śmietnik przebrałem. Drugi raz mi przywalił się to taki chaos. No. Widziałem Royala.
Kurde, jak ten śliski zakręt jest. Dawaj, dawaj.
Ale to mały wariat jest po nim. Wariat. Pierwszy śnieg się stoi. A tutaj temperatura. O, panie, cudowny jest. Wchodzi w lewo. A tam Rudy komuś pomóc?
Co?
No ma...
Pomóc coś z tymi uderzami?
Nie, ja już jadę po nie. Mam dużą przyczepę. Znaczy naczepę.
Okej. Coś tu mówcie, żeby pomóc czy coś. Ja dopiero jadę do was. Pierdzielam małego ciągnika.
O, stój, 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 stój. Gdzie? Wróć. Co ty robisz?
Nie, Musia nie wiesz.
<laughs>
Usia, nie rób scen.
O, o, o.
Patrz, patrz, co ja zrobię teraz.
Co ty tam <laughs> robisz?
<laughs> Słuchaj.
Zaraz się połamię.
Ała, ale dostałem w oponę.
Zaraz się połamię. Zaraz się połamię.
Spokojnie. Wszystko jest pod kontrolą.
Nie bij puści.
O, elegancko.
No kurde, tego wariata wziąłem, to ja nie wiem. No to naprawdę jest jakiś szalony. Dzik. Dzik. Dziki.
Co? To, tylko mi bandita nie opukaj. No, elegancko. Elegancja Francja. Let's go. Napraw. Materiał źródłowy.
Wiecie co? Jestem tutaj, to się przejadę tymi drogami.
A czemu celem jest Zix? Hello? No nie rób to.
O kurde, jak to już chodziłem. No to już mi ciepło jest.
Tak? A, teraz dopiero, dobra.
To może się naprawię od razu.
Naczepa serwisowa, Caterpillar, napraw. No jest. Teraz jeszcze...
Ty, to gdzieś samochód stoi.
Dobra. Tylko teraz byśmy musieli zrobić...
A jak ja mam zaskoczyć? No dobra, to biorę to na hol.
Nie zostawię go.
O, pyk. Wyłącz silnik. Ręczny. Zmiana pojazdu. Halo. Zmiana pojazdu. Ej, a nie mogę go scholować? Czy ja tam muszę podjechać?
Ja nie pamiętam.
Do przetwórni drewna musisz go wziąć.
No ale to nie mogę nim pojechać?
A, na hol i do... Na hol i do tartaku go.
O, serio? O proszę. Ja chciałem się z nim przejechać.
No niestety te barierki to będą cały czas się odnawiać.
O,
No, jak się wychodzi z mapy na mapę, to one się pojawiają.
wiem.
Naprawdę muszę z nim...
Wkurzające.
No to, że one są, to jest nic. Najgorsze jest to, że jak szybko walniesz w barierki, to one cię uszkadzają.
Tak.
A jeszcze ci się pod koło albo co, to cały czas się kurde tam uszkodzenia wbijają.
No weź linkę do niego i go zawieź, no linką.
Nie, no myślałem, że się ten... Że się uda, tak.
Dobra. Jadę naokoło.
Kurde, ale to będzie długi. No dobra, zobaczymy.
Włącz ten silnik. Co jest?
Gdzie mam jechać?
A, to nie jestem przecież
Tutaj. Tędy na pewno nie.
Brak paliwa? O,
Romek, wrak paliwa?
what? Dobra, ja tu jestem. A mogę tędy wyjechać? Nie, pojadę naokoło.
Jedziesz, Caterpillar, jedziesz.
Jadę naokoło.
No to jedziemy.
To tu coś jest czy nie?
A ciężki.
Przynajmniej mapę otworzę.
A mogę nim, silnik mogę nim włączyć, nie? Będzie szybciej?
No, od razu inaczej. Jakie to ma lusterka, kurwa, prawo, lewo, ole to będzie. Taki samochód dla influencera. Z każdej strony lusterko.
<laughs>
O, Grabik się pojawił na czacie, no niemożliwe. Volvo ci się zepsuło, mordeczko? Czy mandacik?
Może stoi gdzieś na tak
Czy mandacik? O ty kurde. Te katepila się tu nie zaczepiaj. No nie gadaj, że się zaczepił. Dawaj, Grabik, do roboty. Masz karniaka normalnie.
No, pauzę kręci pewnie.
Tak, ja będę zaraz pauzę.
No co jest? Synek. Puść go.
Co on tutaj przeklina znowu? Jaki ja ci zaraz dam foch, ty. Ty fochu, ty. Tu ciężkie zadanie robimy, a ty sobie idziesz po asfalcie.
Nie mów, że się zaczepiłeś, Boże. Jaki ty jesteś. Po co? Masz, wjadę ci specjalnie tutaj, żebyś nie wziął. Ja wjadę. Znowu zepsuł. No co no?
Podnieść ci hemar tą modyfikację tutaj, co jest na brzegu?
No jak jesteś, to podnieś.
Weź, weź.
No tutaj z tym ziomusiem chwilę do...
Oczywiście, że tutaj ciemno jak murzyna. Oczywiście.
Kurde, stój! Się tak rozpę.
No i nic tutaj nie było ciekawego.
O! Zaraz będzie czwarty do brydża.
Na ambicje siadłeś? <laughs>
No jak? <laughs> Otrzymał propozycję nie do odrzucenia. Gdzie tego wariata? Tutaj. Tu idziemy na skróty. No i elegancko. I co? Już jest mój? It's mine!
Tak.
Czekaj tam. Zobaczymy. Tu na razie pusiaczka zaparkujemy ładnie. <laughs> Stój. Dobra. Teraz się, moja droga, przełączymy. Pokaż mnie ten złomek. No proszę. Co to za wariat jest? O, przód trochę długi. Dawaj. Aha, do garażu to go nie, bo to... Mógłbym go scholować. A co tu jest?
Dobra, zabrałem ci. To jest jakiś, do jakiegoś samochodu, który się nazywa International Lodestar.
Aha, dobra, dobra.
Nie wiem, czy taki posiadasz. O, ja tą naczepę właśnie chciałem zrobić.
A robisz, tak?
To jest pierwszy ten pojazd
Dobra.
A ty masz wysokie siodło, no, Hemar?
garażu.
Nie, mam niskie.
Jakie?
To i tak nie zrobisz tego.
Chyba że ten KTP.
Tam trzeba mieć wysokie.
Dobra, dobra, ja tylko ten, patrzam. Dobra, zobaczmy.
Może od razu uruchomić te nowe zadania, które pojawiły się.
Już, już.
To ruszamy, co tam pojawiło.
O, to jest fajne, ale to się skręca. Fajne.
Tak, on jest łamany tak jest
Tylko że trochę cię zasmuci to, co możesz na niego włożyć, nie?
No właśnie idę się scholować z nim, zobaczyć, o co tu chodzi. Dawaj.
Mało tego jest tam.
Idę zobaczyć.
Fajnie się im wozi kłody, tylko małej ilości niestety.
Graviksonie informacja jest na Discordzie. Ogarnij się. Nie czytasz informacji. Biuletynów, siostro, nie czytasz. Nieładnie. To już drugi minus.
Co robisz, Mati?
Ja demontaż platformy wiertniczej.
Dobra, silniczek. Mamy jakiś.
To ja zrobię ostatnie aktywne zadanie na GR Enterprise dostawa na
Skrzynia biegów. 71 cali koła.
Biorę to, dostawa na dół.
Miód, cud i orzeszki.
Tylko dostarczę samochód do naczepy i...
Wyciągarka dwusilnikowa. Tak jest, to jest dobra. No serio? Paliwo, kłody i kontener. Co to jest? Przewóz kontenerów. Aha, on w ogóle nie ma nawet... Aha, dobra, kumam. Taki specjalistyczny. Klakson trzeba zamontować.
Czapek.